Hej, witam w kolejnym odcinku z Oxygena. Ostatnio udało nam się zażegnać w mniejszym lub większym stopniu kryzys tlenowy. A teraz pozostaje nam zapewnić sobie, halo, stałe źródło alg. Bo póki co mamy ich... Proszę współpracować. O, dziękuję. Mamy ich 12 ton. To trochę jest, ale no wiecie, jak braknie, to będzie przypał. Więc... A ty rozmnażasz się, dobra. W porządku. Czyli udało się oddzielić pokój jeden od drugiego. Szkoda, że tyle miejsca trzeba było przeznaczyć w sumie na to. Dobra, pozbędę się jednego paku może. Chociaż jedzenia mamy po kokardę w zasadzie. Strasznie dużo się da zbierać. Ej, no co te omlety robią na ziemi? Dobra, w takim razie tutaj wrzucajcie wszystko chwilowo, a tutaj zamontujemy drugą lodówkę. Bo widzę, że złe nawyki żywieniowe się wkradają do bazy. Pod tytułem zjeść i ciepnąć na ziemię. Dobra. Czego ty tyle masz? Tych makrutów, które nawet chyba nie wymagają przechowywania jakiegoś szczególnego, prawda? Polluted dirt, już zobaczymy. A, i to stąd wywalę makruty, bo one chyba mogą leżeć na ziemi po prostu. Gdziekolwiek teraz się pojawiły. Jest. Tak, mogą sobie leżeć byle gdzie, nie trzeba nic z nimi robić wcale. Więc proszę to wszystko popakować ładnie. Dobra, tutaj co im pasuje? Znaczy nie pasuje w sumie. Nawożenie, ok. Tutaj jest dużo wody, tutaj wody jest mało, więc przydałoby się odpalić sito wodne. Tak, i sito wodne też się przyda dlatego, że zaraz będę mieć destylatorkę, destylarkę, jak zwał, tak zwał, której nikt nie chce robić z jakiegoś powodu. Dobra, to zrobimy tak, że zbudujemy ją. O, teleskop, zajebiście. Tylko że musi mieć możliwość wyglądania na powierzchnię. Więc, no jakby no. Dobra. Destylacja, destylacja. Gdzie to jest? Halo. Tutaj będzie, dobra. <laughs> Tu. I proszę to zrobić z żelaza. Bo żelazo jest centralnie obok. A temu to w ogóle damy taki priorytet i proszę zapierniczać do roboty.
No jeszcze tu trzeba rozkopać, ale przynajmniej żelaza przybędzie. Więc nie ma źle. <clears throat> Tutaj możemy ewentualnie... Ej, czemu ja ją tutaj robię? Przecież tutaj ma stanąć turbina. Ajajajajajaj. <laughs> Co ja robię w ogóle? Dobra. Ogarnąć się trzeba, bo będzie bieda. To proszę mi wykorzenić na cito. Te dwa. Do wyrwania. Wszystko już. I tutaj postawię destylarkę. Albo nawet tu mógłbym niby. No, teoretycznie bym mógł, ale już nie chcę za dużo rur robić, więc po prostu zrobię to tutaj, tutaj ewentualnie zbiornik i doprowadzę rurę do sitka. Okej. Fajnie, że wyrywają. Jak tutaj idzie z gazem? Tylko gazy. O, w porządku. Tutaj gazu ziemnego już prawie nie ma. Dwutlenku węgla też w zasadzie prawie nie ma. Dlatego proszę to szybciej wyłączyć. Okej. Dobra, to niech sobie już działa. Tutaj w ogóle maska tlenowa leży niepotrzebna. I tak, dobra, tutaj już jest zrobione, więc można ruszać z destylatorką. Pyk. No, chyba tak będzie spoko. Tutaj mam nadzieję się zmieści zbiornik jeszcze. I ty masz tak. Dobra. Z czego ty jesteś w ogóle do zrobienia? Z żelaza. To spoko. Akurat dobrze ustawiłem żelazo, czyli coś, co mają pod ręką. Temu jest za zimno. Nieładnie. A temu jest w porządku, nie wierzę, nie? Jak tutaj z temperaturami? Na granicy balansują. Tylko szkoda, że tutaj jest tak ciepło, a same płytki są zimne. Będę musiał chyba jednak faktycznie grzać tę wodę, która tu płynie, bo przecież... Bo nie wyrobimy. A jakby przebudować system tak? Tu, tu, tu. O. I dzięki temu się ładnie ugrzeje woda. A proszę rozebrać mi to. Albo nie. To nie. Ale to poniżej. Bo ten kawałek akurat może zostać, żeby była możliwość podłączenia się z powrotem do góry. W razie konieczności, wiecie. Tutaj jest fajna przestrzeń, ale nie będę na razie nic tutaj robić, bo nie ma też potrzeby.
Jakby te rury ogarnęli, to by fajnie się grzała woda. Dobra, jest destylarka. I co ona robi? Szlam na algi. No spoko, to wiemy. Co produkuje? Zanieczyszczoną wodę. To jest super, bardzo. Że będziemy mieć więcej wody. Zatem musimy zrobić zbiornik. Bo ty masz output, masz. Dobra, nawet podpisane. Więc musimy zrobić zbiornik. Taki. Dobra. I teraz... Nie wiem, po co to zapauzowałem w zasadzie. Tu. I output na sito chyba, nie? Tak, na sito pójdzie output. Wyjście zrobimy tu. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. I tu, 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 tu. Pyk. Dobra, i brudna woda już ma gdzie odpływać. Natomiast tutaj zrobimy kabel. 120 wymaga. To nie jest mało. To też nie jest bardzo dużo. To jest średnio. <laughs> Myślę, żeby zrobić tak. Ale nie ze złota, jejku, co wy. Chociaż trochę ze złota by się przydało. Dobra, złoto puścimy tutaj. A kable miedziane tutaj. O! Tu. Czy ja puściłem część stalowych? Dobra, muszę w każdym razie przerobić metale. Ile mam miedzi? Niedużo. Dlatego tylko dwa. Złota mam, oj, bardzo dużo. Stali. No, stali trochę mogę zrobić. O, a żelaza mam zaskakująco dużo. No tak, żelazo przecież tam u góry nakopałem. Całą rudę. Dobra, to przerobimy tego w hurcie bardzo dużo. Niech wszystko to się produkuje, bo mi się kończą metale. Póki co. Dobra, tu się mały wykluł, pokeszelek. No właśnie, wykluł się pokeszelek, tylko fajnie jakby on tutaj wylądował i dla odmiany znosił jajka Sanishelli. Ale dobra, już odpuszczam tych Sanishelli produkcję, po prostu zrobię je ręcznie o tutaj. Bo widzicie, że tradycyjne metody w ogóle nie działają, nie dzieje się to, co powinno się dziać. Czyli wsadzam pokeszela do wody, a on i tak znosi mi zwykłe jaja zwykłych pokeszeli. I ma w poważaniu to, że powinien być Sanishelem. Dobra, teraz jakby tutaj zbudować... Jakby tutaj zrobić tak. I tutaj zbudować ściankę. Dobra, to mógłbym mieć O, dojście tu. A poza tym mogę się też wkopać tutaj. Od dowolnej strony w zasadzie. <clears throat> I wtedy będę mieć możliwość przejścia do tej maszyny, która mi, no właśnie, pozwoli przekształcić te zwykłe mopki w ich ulepszone wersje. O, jeszcze komputer tu mamy ładny. Dobra. To jest ważne, żeby to wybudowali. Jak destylarka, a w ogóle nie ruszona praktycznie. Super, super. Jak tam sytuacja na górze? Jeszcze mają tutaj zlecenia na kopanie metali, widzę. Tak. W porządku. I tutaj też mają metale pozlecane, żeby robili. Ale chyba nie mają dojścia, więc po prostu zrobię tak. I niech sobie kopią na spokojnie. I tutaj jajka znoszą maluchy. W porządku. Czy wy jesteście oswojone? Nic nie pisze o tym, żebyście były albo nie. A tutaj z kolei mogę wziąć Shinebugi. Też. Shinebugi i Shine Nymfy. I będziemy je karmić, bo to trzeba chyba Bristleberry, żeby... Ło, lag. Tak, Bristleberry. Więc muszę znaleźć dla nich nie to. Halo. Dobra, jest. To. W porządku. A wy macie fosforyt, ok. Czyli tutaj trzymam podstawowy gatunek, a tutaj będzie trochę lepszy. Dobra. I tutaj wyłączymy już ten drop-off. I które z was jest młodsze? Czy które z was jest... Ty jesteś bliższe złożenia jajka. W porządku. Więc... A w sumie to jajko mogę przenieść też przecież. Oj! Szybko, szybko tu. Tak. To jajko fajnie jakby zdążyli przenieść, zanim się wykluje, bo dzięki temu będziemy mieć... Aha! Kable się popaliły, super, świetnie. A tutaj są lepsze kable, to jakim cudem się popaliły? Halo. To jest pilne naprawienie tego. Rozumiem. Tak pilne jest naprawienie tego. <laughs> Ten, co w ogóle tutaj się kręci. Proszę go związać. Ładnie. Żeby rezerwat przyrody wrócił.
<laughs> Jaką smutną minę robi, jak kończy. Dobra, w porządku. Tutaj tego pipa proszę zapakować. Gdzie są wszyscy? Co się dzieje? Gdzieś mi ci duplikanci się rozleźli. I coś się zepsuło właśnie. No trudno. Tutaj coś się zepsuło, tam coś się zepsuło. O nie, pieprz nie powinien się psuć. To jest bardzo wartościowa rzecz. Omlet. Tutaj też powinien trafiać. Dobra, w porządku. I kopiujemy. I ta lodówka robi to samo. Teraz się okazało, że nagle nie mamy wcale dużo jedzenia. Tylko samych składników po kokardę. Co można zrobić? Bristleberry jest dużo. Tego jest dużo. Grzybów jest... Nie, nie wiem, co zapchało mi tę lodówkę tak naprawdę. A, to! Dobra. Co mogę robić z pieprzu i akufilety można gotować. W porządku, jeden. Tych mogę trochę nagotować. To zawsze coś popchnie do przodu, bo mam bardzo dużo, okazuje się. I też całkiem sporo mięsa. Farmika. A Jezu, tutaj nie zablokowany jest, prawda? Dawaj na górę i oddychaj, oddychaj, oddychaj. Te rury są ogarnięte? Trochę są, dobra. Tutaj dam priorytet może ósemkę, żeby to jakoś szło po ludzku. Dobra. Tutaj ładnie, że robią. Tutaj kolejna warstwa płytek z skały właśnie tej, bo tutaj widzę jest pod ręką. Wszystkim tym jest już zimno. Nie wierzę. Dobra. Tak. Tutaj musimy znowu wprowadzić embargo, żeby ludzie nie wchodzili sobie tak swobodnie, bo już widzicie, że są problemy. Fajnie, że teraz na bieżąco ogarną mi te rzeczy, ale no nie powinni tutaj siedzieć za długo. I chodzą w tym syfie. Nikt na szczęście nie jest chory, za to hodowca ma całkiem spory stres. Lekkie rany w ogóle, co? Kto go pogryzł? Co go ugryzło? Pewnie ten kabel zepsuty go ugryzł, którym nikt się nie interesuje.
Będę musiał tutaj chyba zrobić lepsze kable, wiecie? Pociągnę je tutaj i przez podłogę. Tylko no... Dziwne. Dziwne rzeczy się tu dzieją. Dobra, zlitujcie się już nad tą ziemią. Bo wygląda to tragicznie. A tutaj nic nie trzeba robić szczególnego. To w sumie można by wszystko wykopać w diabły. Bo czemu by nie? Leży tu tylko i straszy. Dobra. Stąd pewnie wszystkiego nie sięgną, ale coś tam zawsze do przodu. Tutaj ładnie się dobrali do tych alg, tylko że brakuje im drabinki. A pożyczę im. Dobra. Teraz mogą wykosić wszystkie algi. Tutaj jest sporo szlamu, alg i brudnej wody, czyli nic zaskakującego. Jak na ten biom. W porządku. Tutaj nie widzę gejzerów niestety. Fajnie by było mieć jakiś. Tak z ciekawości zobaczyć, co to jest. Dobra, tutaj proszę kogoś się udać, a tutaj drabinkę sobie sieknąć. I tu. A w zasadzie to tutaj nie drabinkę, tylko płytkę. O, pyk. I można iść. Dobra, jak sytuacja na dole? Tutaj nie zabudowali. Nie wiem, czemu tutaj mieli zabudować. Ale za to rozlali wodę. Fajnie by było ją wytrzeć. Bo zawsze to mniej wody, po której chodzą. I tak będą przemoczeni po przejściu przez śluzę, ale wiecie, o co chodzi. O, tak samo to. Zawsze jakaś woda do przodu, do bazy się przyda. A, tutaj przejścia nie ma, no to spoko. Tutaj ładnie, że działa to, jak z tlenem stoimy. No, tlenu jest prawie odpowiednio. Tutaj by się przydało jeszcze ten dwutlenek węgla stąd wykopać. Ale on no, nie chce przelatywać. Jakie tu jest ciśnienie? Tu jest 500, a dwutlenku jest 700. No to dziwne, nie ma tak niskiego ciśnienia, żeby go, nie wiem, ten tlen gdzieś wtłaczał. On powinien się ładnie A, no tak, on się przelewa, tylko że na bieżąco jest doprowadzany przez piecyki. Znaczy, w sumie piecyk jeden. O, chleb pieprzowy, proszę bardzo. Proszę bardzo, chlebek pieprzowy. Zobaczymy kuchenkę gazową w akcji. A jak tutaj produkcja? Troszkę popchnęli, jakby widać, że te liczby się skurczyły. Rafinowany węgiel też się przyda. I ceramika.
Dobra. W sumie mamy dużo tego, to możemy sobie pozwolić. To też. To jedno. Dobra. Tego nie chcemy, bo to mamy wydajniejsze obok. A gdzieś tu była opcja przerabiania skorupek jajek i... A, jest, eggshell, dobra. Dobra, teraz wszystkie jajka przerobi. Sporo będę miał tego lime'u, żeby robić stal, tylko martwi mnie niski poziom wody w bazie, jak tam... Aha, to nie idzie jeszcze, nie działa w ogóle. Dam temu zwiększony priorytet, wiecie? Bo chciałbym już czuć się bezpiecznie z moją ilością alg, a do tego to jeszcze daleko, żebym miał alg odpowiednio dużo. I tak, te zbiorniki póki co nie chcą... Właśnie, nie mogę ich chyba zautomatyzować jeszcze na bakterie, prawda? Tak, bo to wymaga plastiku. No dobra, to ja zrobię tak chwilowo, że <laughs> ten kawałek to jest tak, to jest output. Zdekonstruuję. Dość prymitywna metoda, ale skuteczna, żeby mi wody nie dolewało. Ta woda tu już w ogóle jest bardzo gorąca. O, w porządku, ktoś już rozebrał, ok. Więc pompę proszę odpalić. Tak, i teraz niech ta pompa zacznie mi znowu tłoczyć brudną wodę. <clears throat> Nie mam tej wody co prawda za dużo, ale no zaraz ruszymy z produkcją i będzie git. Jakie tu jest ciśnienie tego tlenu? No, nie za duże. Nie trzeba go jeszcze wypompowywać specjalnie. A czemu ty jesteś puste? I czemu ty nie masz alg? Halo. Proszę karmić algami moje pakusie. O co chodzi? Dziwne. Biedaki są na głodzie teraz. Więc nadszedł czas na czystki etniczne. Mamy tego tyle, że naprawdę możemy wszystkie je tłuc jedno za drugim, a i tak będzie ich dużo. O. Pyk, leży. Dobra, ten filet. Bardzo ważne, żebyście zabrali filet. O Jezu, ile ich się rzuciło na to. Filet proszę zabrać do lodówki.
I tutaj też filet do lodówki. Szybko, szybko. Wszystkie filety muszą być zabrane. Chyba ktoś mnie olał. O, może zaopatrzeniowca? O, dobra, ktoś idzie po te filety. W porządku. Świetnie, świetnie. Pompa już ruszyła i tłoczy mi brudną wodę. Tłoczy ją tu, tu, tu i do sitka. Super. I sitko tłoczy tu, ale nie przepełnia zbiorników. I doskonale. Nie no, ma w sobie. Dobra, już myślałem, że nie ma w środku. Czy tak chrapie ten dreko, prawda? Czy tutaj w ogóle coś zdechło? Chyba poprzedni dreko. <laughs> Nie wiem, coś tu umarło śmiercią tragiczną. Proszę mi tę destylarkę podłączyć. No o co wam chodzi? Nie lubią chyba tej destylarki. A w ogóle tutaj przybywa gazu ziemnego z jakiegoś powodu. Dziwne to. A jakbym zrobił tak, czysto teoretycznie. O. To i temu damy dziewiątkę, tak żeby natychmiast to zrobili i nie zostawiali dziury. Chociaż to pewnie jest priorytet dla w ogóle robienia. Mam nadzieję, że mi żadne paku nie wypłyną tutaj. Najwyżej się je odstrzeli. Mamy tego sporo w zapasie. Dobra. Tutaj już jest wyjście. Tutaj trzeba zrobić tak. 2, 3. Nie ma miejsca na tę śluzę, prawda? Nie ma. Tutaj powinna się kończyć moja śluza. Więc zrobimy tak po prostu. I śluza sobie będzie gdzieś na tej wysokości. A tutaj tę drabinkę trzeba będzie przesunąć. Zdecydowanie. Więc już zrobimy alternatywę. A nie, nawet nie trzeba mieć tej drabinki. Hej. Bo ty wiesz, że od dawna powinno cię tu nie być bez maski. To już powinno być włączone. Jest włączone. Checkpoint działa? <laughs> Ale Bobo się zasiedział. No widać, że taki umiarkowanie ogarnięty po jego minie. Halo, pokaż tę minę jeszcze raz. <laughs> Siedział i się ślinił w każdym razie. Dobra, jak tam pieprz? O, ładnie, ładnie, ładnie. Pieprz jest w ciepłym. Tylko jest mu zimno. Jakim cudem ma tutaj temperaturę, skoro... Dobra, zobaczymy, jak będzie z rurą działać. A właśnie, ale źle zrobiłem. O, dobrze, niech mi te... Właśnie, niech mi to grzeje. W porządku. Ja tutaj powinienem zrobić co innego i powinienem zrobić te rury złote.
Tylko błagam, żeby mi nie rozlali te... I czemu to? Nie, nie, nie z tego! Jezu. Absolutnie nie pozwalam z tego budować. Jezu, z wolframu mi chcą. No co za ćwoki. Kto się zesikał? I gdzie? A, Farmika tutaj. Farmika, czy ty utknęłaś? A, idź, Farmik. Dobra, posprzątaj po sobie w zasadzie, bo i tak nic nie masz do roboty lepszego. Więc możesz tutaj powycierać. A, ćwok z tej farmiki, naprawdę. A Bobo se śpi obok. A, bo oni tutaj wszyscy siedzą zamknięci. Dobra, i dlatego nie wyszli na czas. No udusić, udusić tylko i nic innego. Jak nie będą chorzy, to będzie cud. Bo tyle się tego nawdychają. Tutaj jest hodowca, który jest ranny, ale ma to gdzieś. I się nie leczy. Okej. O, ty. Pypek, powinieneś tutaj zasadzić mi drzewo. Wiem, że ty jesteś niezbędny do zasadzenia tego drzewa, więc zapraszam. Chyba że będę musiał je wykorzenić i dopiero. Dobra, w każdym razie ciebie, zwierzaku, niech zwiążą i przede wszystkim zrzucą do parku. Ty powinieneś w parku siedzieć aktualnie. Nie wszystkie, halo. Ty, tak? A tutaj wyłączymy, żeby ciebie nie zrzucało. I teraz ciebie zapakują, zabiorą tam, jak dobrze pójdzie. Jaki mamy czas? 26 minut. Dobra, to tutaj myślę będę kończyć ten odcinek i... Aha. No to świetnie. A, jeszcze tę rurę muszę <laughs> podmienić. Jestem zakręcony jak słoik z ogórami momentami. Dobra. Pyk. Dobra, może być. Ten kawałek rury będzie złoty i się będzie ładnie grzał. Dobra. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. I widzimy się kolejnym razem, kiedy dokończę te wszystkie projekty. Także trzymajcie się ciepło i cześć.